Proszę bardzo.
No bo prawda, mm, e, tak, no bo, znaczy ja też, ja chętnie nie płaciłabym żadnych, żadnych składek na ZUS, żadnych ubezpieczeń i tak dalej. Jestem, jestem prawie pewna, że dałabym sobie radę odłożyć pewną ilość pieniędzy, żeby właśnie nie musieć potem korzystać z, tego tak zwa-, z tej, z tej tak zwanej emerytury. Ale uważa pan, że większość ludzi dałaby radę? Pewnie nie.
A dlaczego pani tak uważa?
No bo ludzie lubią wydawać właśnie.
No to, proszę pani, to
Posług wziął
No
dobrze.
większość
właśnie.
To jest bardzo, bardzo szybko by się nauczyli. Bardzo szybko by się nauczyli.
mózg człowieka, no można tak zakładać. Oczywiście, że szybko się nauczył pe, pewne te tezy,
No podam przykład, podam przykład nie z jakiegoś tam odległego kraju, tylko z Polski.
zaczną kalkulować.
Rok, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Już jest karnawał solidarnościowy. No i pojawiła się, jak państwo pamiętacie, pojawiła się kwestia, czy soboty mają być wolne, czy, czy nie. Czy obywatele mają pracować w soboty, czy już nie. No i wzbudziło to wielkie tam napięcia społeczne, strajki się odbywały w tej sprawie i premier Pińkowski, Józef Pińkowski był taki, uważał, że powinni wszyscy pracować w sobotę, pracownicy powinni pracować w soboty, a ówczesny sekretarz Mieczysław Rakowski wbił mu nóż w plecy, bo wyraził pogląd przeciwny i rząd Józefa Pińkowskiego upadł no, na tle konfliktu o wolne soboty. W osiemdziesiątym dziewiątym roku częściowo został handel sprywatyzowany. No i nikomu nie przyszło do głowy, żeby tutaj reglamentować handel. W związku z tym ludzie pracowali i w sobotę, i w nocy, i w niedzielę. Jeżeli tylko była możliwość, pojawiała się szansa, że zarobią, to pracowali. Nikt ich do tego nie zmuszał, sami chcieli.
Ale zawsze jest jakaś pula ludzi, którzy liczą tylko na dobrostan.
To prawda, to prawda, zawsze tacy są, więc
Nie bałby się pan, że będą biegać, kraść i tak dalej.
proszę pani, jak ktoś kradnie, to od tego jest więzienie.
Ale właśnie jakby nie było po prostu nakładów na nic, na więzienia, na ZUS i tak dalej.
Jak to by nie było, proszę pani, zawsze można, zawsze można kogoś uwięzić, zakuć go w kajdany i kijem zmusić do tego, żeby na siebie zarobił.
No my się na to wszystko
Ta, Aleksander Sołżenicyn, to wie pan, kij jest bardzo dobrym takim środkiem wychowawczym. Aleksander Sołżenicyn powiada, on tam w łagrach spędził sporo lat, siedemnaście lat, i na własne oczy widział ludzi, którzy śmierci się nie bali, a kija się bali. A kija się bali. Śmierci już się nie bali, ale kija się bali. W związku z tym kij jest bardzo dobrym środkiem wychowawczym dla takich ludzi, którym przez głowę nie można rozumu. To, to przez tyłek im się aplikuje i to też jest skuteczny sposób. To też jest skuteczny sposób. To jest może okrutne, co mówię, ale świat nie jest łagodny, świat jest okrutny. Świat, znaczy jest, bywa okrutny. Bywa okrutny. Co więcej, jeżeli się, widzi pani, jeżeli się zaczyna odrywać skutki od przyczyn, no to ludzie nie wiedzą, co mają robić. Bo świat został stworzony. Proszę zwrócić uwagę, jaki jest opis stworzenia świata w Biblii. Tam jest siedem dni, prawda, stworzenia i po każdym dniu, jak refren, powtarza się takie zdanie, że wszystko, co Bóg stworzył, to było dobre, albo nawet bardzo dobre. Albo nawet bardzo dobre. Warto się zatrzymać chwilę nad tym. Otóż, jeżeli wszystko, co zostało stworzone, było dobre, a nawet bardzo dobre, a na świecie nie ma niczego, co by nie zostało stworzone, no to skąd u diabła się bierze zło? No, warto sobie to pytanie postawić. Skoro, bo albo ten autor natchniony biblijny koloryzuje i nam tu wciska dyrdymały, że wszystko było dobre. No jak dobre, jak co, skorpion też jest dobry, ze swoim jadowitym żądłem i tak dalej, ale widocznie jest dobry. Co, skąd się bierze zło? Otóż zło, moim zdaniem, ja nie jestem żadnym teologiem, ale to, to może mogę sobie tu puścić wodze fantazji. Otóż zło moim zdaniem to są następstwa przyczyn, których czasami już nie potrafimy tych następstw z przyczynami powiązać. A czasami nawet potrafimy. O, podam przykład takiego zła, którego przyczynę możemy wskazać. W dziewięćdziesiątym drugim roku, w lipcu, odbyła się w Sejmie debata Co powinno się znaleźć w przyszłej konstytucji? No i poseł Korwin-Mikke zaproponował, żeby do przyszłej konstytucji wprowadzić zakaz uchwalania budżetu z deficytem i karać każdą próbę ominięcia tego zakazu tak jak kradzież z uchwałą. No, śmiechu było co niemiara, bo wszyscy posłowie uznali, że to jest dowcip. Oczywiście nikt takiego, takiej normy do konstytucji nie wprowadził. Minęło dwadzieścia pięć lat, zaledwie dwadzieścia pięć lat. I mamy dług publiczny taki, z którym nikt nie wie, co zrobić. To sam poseł cztery lata temu uczestniczyłem w takiej dyskusji zorganizowanej przez Stowarzyszenie Koliber. To jest tak, tak stowarzyszenie młodych ludzi, takich wolnorynkowców, bardzo dobrze poukładane w głowie mają. No i jeszcze w dodatku dodatkowo ich lubię, bo zrobili mnie honorowym członkiem tego stowarzyszenia swojego. Mam dodatkowy powód osobisty, żeby ich lubić. No i zorganizowali dyskusję na temat długu publicznego. I zaprosili między innymi, oprócz tam doktora uczonego ekonomisty, którego tam sami wystawili, zaprosili posła, zastępcę przewodniczącego Komisji Finansów Publicznych. Uważali, że to jest osoba kompetentna, która im coś powie. Ale niestety poseł im nic nie powiedział. Poseł powiedział tylko tyle, że nikt nie wie, co z tym zrobić. Nikt. Znaczy on też nie wie. A przyszedł tam w nadziei, że będą na niego głosowali. Właściwie, ale po co? Jakbyśmy konia pytali, czy osła, co zrobić z długiem publicznym, też nie potrafiłby nam powiedzieć. No ale to nikt nie, nie będzie osła wybierał do Sejmu, prawda? A tu on też nie wie, ale no, liczył na to, że <laughs> zdobędzie sympatię. Otóż przyczynę znamy, skutek znamy. No i a jest stosunkowo niewielu ludzi potrafi ten skutek z przyczyną powiązać. A cóż dopiero kiedy to byli oskarżani byli, czy podejrzewani byli Dajakowie na Borneo. Teraz to już pewnie tak nie jest, bo już tam rewolucja seksualna dotarła i do nich, ale jeszcze niedawno byli oskarżani, czy tam podejrzewani o to, że nie kojarzą związku przyczynowego między stosunkami płciowymi a tym, że dzieci się rodzą. Bo to aż dziewięć miesięcy upływa między jednym a drugim wydarzeniem, więc to już przekraczało ich możliwości percepcyjne.
Otóż wracając do tego, zło to są skutki jakichś przyczyn, których nie zawsze już potrafimy powiązać właśnie na przykład na odległe następstwo czasowe. Ale jeżeli świat został stworzony, to została stworzona również zasada, która światem rządzi, czyli zasada przyczynowości. Co mówi zasada przyczynowości? Ano to, że z określonych przyczyn muszą wystąpić określone skutki. Muszą. Czy zasada przyczynowości jest dobra czy zła? Spróbujmy sobie wyobrazić, że jej nie ma. Czy moglibyśmy cokolwiek powiedzieć o świecie? Nic. Świat by się nam jawił jako chaotyczne kłębowisko. Nic byśmy, w ogóle żadnych prawidłowości byśmy nie potrafili wychwycić w tym chaotycznym kłębowisku. Nie potrafilibyśmy ogarnąć tego rozumem. Prawdopodobnie rozum byłby nam do niczego w tej sytuacji niepotrzebny. No po co? Nawet by nam przeszkadzał, bo by, by nam wzbudzał uczucie przygnębienia i rozpaczy, że nie potrafimy sobie z tym kłębowiskiem poradzić. To, że świat rozumiemy, to tylko dlatego, że rządzi nim zasada przyczynowości, więc jest bardzo dobra. Czasami ta zasada przyczynowości bywa zawieszana. W każdym razie tak mówią. Przyczyny są, a skutek, a skutku nie ma, albo jest całkiem inny. I takie chwilowe zawieszanie zasady przyczynowości nazywamy cudami. To są cuda. Przyczyny są, skutku nie ma, albo jest zupełnie inny niż powinien być. No ale to, to są wyjątki, które tylko potwierdzają regułę, która jest bardzo dobra. Ta zasada przyczynowości jest bardzo dobra. W związku z tym, yy, dlatego właśnie mówię, że yy, jeżeli odrywamy skutki od przyczyn, to ludzie zaczynają głupieć. Nie wolno tego robić. W celach nawet wychowawczych. Kiedyś yy, pamiętam, że szliśmy z córką przez Nowy Świat i tam jeszcze byli żebracy na Nowym Świecie. No i jeden z tych żebraków sprawiał wrażenie, że jakie to przerażające. I moja córka mówi, no co? Ja mówię, widzisz, no nie zadbał o siebie.
I oczywiście dałem mu tam datek, bo to wart był swojego zarobku. Tak mi pomógł ten żebrak w wychowaniu dzieci własnych. No, naprawdę bym go ozłocił, jakbym mógł. Bo już nic nie musiałem mówić, tylko tak nakierować odpowiednio sposób myślenia, sposób wnioskowania dziecka. Także tu. Natomiast jeżeli zaczynamy, proszę bardzo.
Nie dali rady, tak, odłożyć pieniędzy. Mi się wydaje, że jeśli człowiek jest w stanie zarobić na swoje bieżące potrzeby, no to również by w stan-, byłby w stanie po prostu odłożyć sobie. Tylko że po prostu ludzie trochę oduczyli się i oni liczą na to, że po prostu ZUS im da. A teraz co byłoby w, w sytuacji, gdyby ZUS zbankrutował? I to by dopiero była tragedia, bo oni by nie umieli w tej sytuacji sobie poradzić. To właśnie chciałam powiedzieć.
Wie pani, być może, ale proszę zwrócić uwagę, proszę zwrócić uwagę, jaka jest sytuacja teraz. O, akurat strajkują lekarze, tam głod, strajk głodowy nawet i to podobno nie w przerwach między posiłkami, tylko naprawdę tam głodują. Więc obywatele muszą utrzymać, bo w tej chwili, no to tam w Konstytucji jest napisane, że tam służba zdrowia jest bezpłatna. No nieprawda. Gdyby była bezpłatna, to ani lekarze, ani pielęgniarki, ani aptekarze nie powinni dostawać żadnych wynagrodzeń. A dostają. Narzekają, że za małe, i chyba tam słusznie, ale jeżeli dostają w ogóle jakiekolwiek, to znaczy, że ktoś im jakoś płaci. Że to nie jest bezpłatne, bo ktoś im jakoś płaci. No to jak już wiemy, że ktoś im jakoś płaci, to jak im płaci? No, mus, obywatele muszą utrzymać nie tylko lekarzy, pielęgniarki, tam aptekarzy i tak dalej, jeszcze całą armię dobroczyńców, którzy nikogo nie leczą, tylko swoje wynagrodzenia wymuszają zwyczajnie tym, że są. Więc, więc jeżeli stać nas w tej chwili na utrzymanie aparatu ochrony zdrowia plus jeszcze armii dobroczyńców, to gdyby ta armia dobroczyńców zniknęła, to byłoby drożej czy taniej? No to chyba jasne, prawda? Jeżeli jesteśmy utrzymywani w, w, jeżeli jesteśmy utrzymywani w poglądzie odwrotnym, to nie dlatego, że on jest prawdziwy, tylko to jest siła propagandy. Narzędzia propagandy są w rękach armii naszych dobroczyńców, którzy oczywiście no, nie zrezygnują z dobro.
pięćset plus wystarczyłoby nie, nie.
No dokładnie tak mówię, no ale wtedy, ale wtedy, proszę sobie, tak, proszę sobie wyobrazić, jest taka, no powiedzmy, usługa medyczna. Podatnik musi zapłacić za usługę medyczną, dajmy na to dla ustalenia uwagi sto złotych, prawda? I kto ma pierwszy kontakt z tymi pieniędzmi? No nie ci, którzy tę usługę mu wykonują, to znaczy tam zastrzyk mu robią, czy receptę mu wypisują, tylko urzędnik, urzędnik, który tam... Te... I on przy takim łagodnym tym przechwytuje pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt złotych z tych stu. Resztą się dzielą ci, którzy rzeczywiście tam wykonują tę usługę. Więc gdyby zniknął ten pośrednik, który swoje pośrednictwo przemocą narzuca, no to można by było obniżyć koszt tej usługi medycznej do siedemdziesięciu pięciu złotych, już nie stolko, więc podatnik, ten nabywca usługi płaciłby mniej, a ten wykonawca dostawałby dwadzieścia pięć złotych więcej. Tylko pośrednik by nic nie dostał. No ale to, to musimy sobie, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy bardziej nam zależy na naszym interesie, czy bardziej nam zależy na interesie naszych dobroczyńców. Bo na razie to <laughs> odpowiadamy, że no, naszym dobroczyńcom nie może włos z głowy spaść, to im tylko w to graj.